Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, a mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon dwa kółka kropka p l. I pamiętajcie, wszystkie nasze towary możemy wysłać na cały kraj. Pojazdy dojeżdżają do Was złożone, gotowe do jazdy po przeglądzie zerowym. Jeśli jesteście ciekawi, jak one do Was przyjeżdżają, zapraszamy na nasz kanał. Jest, są filmy dwa albo trzy, które mówią, jak dostarczamy pojazdy naszym klientom. A jeśli kogoś interesuje kwestia sprzedaży ratalnej, to pamiętajcie, że u nas załatwicie to bez konieczności wychodzenia z domu. Na początek, jak zawsze, kilka informacji o otrzymanych dostawach, o planowanych dostawach i o tym, co się u nas dzieje. A więc po pierwsze, od niedawna jesteśmy autoryzowanym dealerem firmy Peugeot. Całą gamę skuterów Peugeot znajdziecie u nas w salonie i na salon dwa kółka kropka p l. Jak wiecie, też od niedawna, ale przypominamy o tym, współpracujemy z firmami Malaguti, Brixton i Kayo. Właśnie jesteśmy po dostawach, dotarły do nas motocykle marki Brixton, są tam modele Felsberg i Felsberg X C sto dwadzieścia pięć oraz model Cromwell. Bardzo ciekawe pozycje, są już nagrane materiały na naszym kanale. Zapraszam wszystkich na nasz kanał na YouTubie i na salon dwa kółka kropka p l. Co ostatnio jeszcze oprócz tego otrzymaliśmy? Dojechały do nas pojazdy z firmy Zipp. Są to modele Scrambler sto dwadzieścia pięć w kolorze srebrnym i zielonym oraz V Z pięć Pro w kolorze pomarańczowym, czerwonym i zielonym. Oczywiście też sto dwadzieścia pięć. Dojechała do nas dostawa z firmy Romet. Dojechały do nas nowe choppery U M Renegade Sport oraz, yy, Pulsary Bajaj Pulsar sto dwadzieścia pięć, też rozprowadzany przez Rometa N S, bardzo fajny motocykl Naked. Dotarł do nas tegoroczne modele, yy, A D V sto dwadzieścia pięć w kolorze zielonym i grafitowym, Ogar pięćdziesiąt w kolorze czarnym, yy, i w kolorze zielonym oraz nowy motorower Arofly pięćdziesiąt. To jest motorower w formie ścigacza, pięćdziesiątka, której dawno na naszym rynku nie było. Otrzymaliśmy również dostawę z firmy Barton. Tam dojechał do nas skuter elektryczny, Energy, Energy w dwóch kolorach i czekamy cały czas na motocykl G T sto dwadzieścia pięć, który jest nowością od Bartona, ale cały czas czekali, czekamy na dostawę. Dojechał do nas również z Bartona Cafe Racer pięćdziesiąt. To jest, kiedyś było, był w, moto, w silniku sto dwadzieścia pięć, a teraz zrobili z tego fajną pięćdziesiątkę. Znajdziecie również materiały i na salon dwa kółka kropka p l, i na naszym kanale na YouTubie. To by było na tyle. Jak zawsze w tym miejscu bardzo proszę wszystkich o subskrypcję. Bardzo nam na tym zależy, aby nasz kanał prężnie się rozwijał i jak największe grono osób mogło oglądać nasze filmy. Z góry Wam wszystkim bardzo, bardzo dziękujemy. Na te motocykle, które sprzedaje w Polsce firmy Romet, firma Romet, czekaliśmy ładnych parę miesięcy. Chyba pierwsze preordery robiliśmy w listopadzie albo w październiku. To jest nowa fabryka U M Motocycles, a motor nazywa się U M Renegade Sport, nowy chopper od Rometa. W tej chwili występuje w trzech wersjach kolorystycznych, oczywiście pojemność sto dwadzieścia pięć. Występuje w trzech wersjach kolorystycznych. Mamy czarny mat, mamy zielony połysk oraz taki miedziany połysk, który dopiero do nas jedzie. I dzisiaj przyjrzyjmy się bliżej motocyklowi Romet U M Renegade Sport, który jest wzorowany na kultowego już Junaka M dwanaście. Pojazd ten, nie wiem czy zauważyliście, powiedziałem M dwanaście, nie M dwanaście Vintage, bo M dwanaście ma inaczej kierownicę niż M dwanaście Vintage, ale z opinii, pierwszych opinii klientów, to pojazd jest bardzo wygodny. Mieliśmy ostatnio klienta, który porównywał M dwanaście Cafe, dlatego że M dwanaście Vintage w tej chwili nie mamy, razem z Rometem Renegade'em Sportem i wybór padł na właśnie Renegade'a Sporta. Na początek kilka specyfikacji przed uruchomieniem, kilka specyfikacji technicznych. Jednocylindrowy czterosuwowy silnik chłodzony powietrzem, sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, moc dziewięć i pół konia mechanicznego, wtrysk paliwa, rozruch elektryczny, skrzynia biegów manualna, opona z przodu sto dziesięć na osiemdziesiąt, siedemnastka, a z tyłu piętnastka sto trzydzieści na dziewięćdziesiąt. Hamulce z przodu i z tyłu tarczowe hydrauliczne, napęd to łańcuch, maksymalna prędkość dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę, zbiornik paliwa trzynaście i pół litra. Wyglądem oczywiście pojazd bardzo podobny do M dwanaście Vintage. Poprosimy o uruchomienie. Z tyłu taki charakterystyczny, szeroki błotnik. O, kluczyk mamy w tym miejscu. Jeszcze sekundeczkę.
Licznik. Ok, dziękujemy bardzo. Na pewno bardzo dużą zaletą tego motocykla jest bardzo nisko położone siedzenie. Siedzenie to sprawia, że niewysoka osoba spokojnie poradzi sobie z tym, żeby sięgnąć stopami do ziemi. Tak jak mówiłem wielokrotnie, M dwanaście Vintage również bardzo często kupują kobiety niewysokie, dlatego że w tym przypadku naprawdę tutaj, żeby sięgnąć do ziemi, jak usiądziemy sobie, to spokojnie sięgamy. Yy, jeszcze mogłoby być spokojnie wyżej, ale tu myślę, że osoba mierząca gdzieś koło metr sześćdziesiąt spokojnie poradzi sobie z wysokością tego motocykla. <clears throat> To by było na tyle, jeśli chodzi o U M Renegade Sport. Powiem Wam, że czekamy na kolejne modele z fabryki U M, które będzie nam sprzedawała firma Romet. Tam są naprawdę bardzo ciekawe i bardzo interesujące pozycje. Firma specjalizuje, specjalizuje się tylko i wyłącznie w chopperach, także naprawdę polecamy produkty U M, yy, które są sprzedawane przez Romet. To by było na tyle. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam również na nasz Facebook i Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. A przede wszystkim jeszcze raz bardzo, bardzo prosimy o subskrypcję naszego kanału. Dziękuję za uwagę i zapraszam na salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Cześć! Witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, a mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Dzisiaj trochę inaczej. Zrobimy z Wami spacer po naszej firmie. Ten materiał ma służyć dwóm celom. Pierwsze to takie, że jak przyjeżdżacie do nas, żebyście wiedzieli, w jakie miejsce, po jaki towar macie się udać, dlatego że jest u nas trochę towaru na firmie, jak sami zobaczycie. A drugie to po to, żebyście zobaczyli, jaki towar i ile różnego towaru czeka na Was w naszym salonie. A więc wjeżdżamy na plac, staniemy w centralnym miejscu na środku Jesteśmy na środku placu i zaczynamy od tego, co w tej chwili kamera ma za plecami, czyli quady sto dwadzieścia pięć. Tutaj mamy pomieszczenie, w którym posiadamy wszystkie quady pojemności sto i sto dwadzieścia pięć na kołach od siedmiu do ośmiu. Są tutaj modele Bigfoot, Fourcraft, Commander, Avenger. Cały czas tych quadów przybywa, jedne się sprzedają, drugie wjeżdżają. Jest tego naprawdę sporo. Szczegóły oczywiście na naszej stronie internetowej salon dwa kółka kropka p l. To jest pierwszy, pierwsze duże pomieszczenie. W kolejnym, drugim pomieszczeniu, w tych trzech niżej, stoją krosy. I tu są najróżniejsze krosy. Tutaj mamy krosy na kołach siedemnaście czternaście, modele z Mikilona, modele, proszę, możesz tam wejść do środka, modele X B sześćdziesiąt sześć z X-Motosa, Jaguar, Viper, sześćset siedem, X B osiemdziesiąt siedem. Cały czas składamy, cały czas coś się pojawia. Oczywiście modele z Kayo. Jest tego naprawdę dużo. Kolejne pomieszczenie to są krosy na mniejszych kołach czternaście dwanaście. No tutaj akurat, y, poskładaliśmy trochę tych maszyn, więc nie wejdziemy nawet do środka. Mamy tutaj modele X T R-a, modele z X-Motosa X B dwadzieścia siedem. Y, tam z tyłu widać jeszcze krosy na kołach dziesiątkach dla najmniejszych, modele siedemset jeden i siedemset cztery to są pięćdziesiątki. Tutaj mamy również modele Kayo. Y, to jest wszystko na mniejszych kołach. I w kolejnym, trzecim stoją już z tyłu również mniejsze krosy. Tam są na dziesiątkach model siedemset pięć, siedemset dwa, siedemset cztery i potem na trochę większych kołach na dziewiętnaście szesnaście modele Viper, X B trzydzieści osiem, R F Z, tu mamy Pitganga z Kayo i tu są krosy. Wracamy teraz na środek placu, czyli w momencie, kiedy przyjeżdżacie do nas i chcecie zobaczyć, e, quady bądź krosy sto dwadzieścia pięć lub mniejsze, możecie spokojnie tutaj zacząć oglądać. Kolejnym pomieszczeniem jest pomieszczenie, z tej strony prosimy kamerę, gdzie mamy u góry napis quady i krosy. I tutaj w tym pomieszczeniu mamy tylko i wyłącznie quady z homologacją od pojemności trzysta. I zapraszam kamerę do środka. Tutaj mamy wszystkie quady z homologacją od pojemności trzysta do tysiąca.
No i tak szybko przelecimy. Po prawej stronie modele C F Moto pięćset dwadzieścia, modele T G B sześćset, e, dalej Linhai Pro Max, Linhai trzysta, C F K czterysta pięćdziesiąt, tutaj dalej mamy T G B tysiąc L T, obejrzymy to sobie jeszcze z przodu, e, Segwaye, e, również kłady, w które weszliśmy w zeszłym roku i dobrze je sprzedajemy, C F Moto tysiąc i C F Moto osiemset, a na środku Bashan i Magnum, najmniejsze kłady z homologacją drogową. Tam w oddali również widać kufry, e, do kładów z homologacją. Tutaj mamy tak zwane duże kłady. Wychodzimy z tego pomieszczenia i teraz przechodzimy do kolejnego pomieszczenia, które znajduje się za, y, otwartymi pomieszczeniami z krosami. Tutaj to pomieszczenie ogólnie też powinno być otwarte, ale mamy wiadomo wiaterek. To jest pomieszczenie z kładami bez homologacji. Tutaj mamy wszystkie kłady, które nie posiadają homologacji drogowej, ale są to kłady większe, na kołach dziesiątkach. I tak po kolei modele Forcraft na kołach aluminiowych, Forcraft czarny na kołach stalowych, Forcraft militarny, Forcraft czarny na kołach, em, aluminiowych. To jest, e, pojemność, pojemność, e, dwieście pięćdziesiąt i Forcrafty wszystkie są z automatyczną skrzynią biegów. Występują w dwóch wersjach kolorystycznych. Kiedyś jeszcze była wersja, e, żółta, ale w tej chwili nie ma. Dalej mamy Magnumy dwieście pięćdziesiąt bez homologacji. To mamy jedną wersję i drugą wersję. Dalej Baszany dwieście pięćdziesiąt. To są te same kłady, które występowały w pomieszczeniu z dużymi kładami z homologacją, tylko tam po prostu nie mamy tyle miejsca. I z tej strony mamy modele Hammer. Hammer dwieście pięćdziesiąt, Hammer dwieście i Hammer sto pięćdziesiąt. To są kłady duże, bez homologacji, no za wyjątkiem tych baszanów z tyłu, które też posiadają homologację drogową. No i teraz przechodzimy znowu na środek i wchodzimy do głównego pomieszczenia, w którym znajduje się biuro obsługi klienta i tam znowu opowiem, o jeszcze tutaj z tej strony proszę na, e, rzut okiem na nasze pomieszczenie z kładami od strony szyby. Tu mamy modele T G B, T G B tysiąc L T, T G B sześćset L T X, Segway sześćset Snarler, tu też również Segway, ale z homologacją T trzy B, C F Moto tysiąc i C F Moto osiemset U-Force. I wchodzimy teraz do środka przez główne wejście. Jesteśmy teraz w tej chwili Przy głównym wejściu. No i teraz znowu mamy rozwidlenie, zapraszam do środka. Jeśli ktoś szuka rowerów, za chwilę pójdziemy, udaje się na swoje prawą stronę, a my idziemy w lewo. Po lewej stronie najpierw jest dział ogrodnictwa, czyli mamy ciągniczki ogrodowe, kosiarki. Tutaj mijamy również skutery Peugeota, które stoją u nas na samym przodzie. Skutery Peugeota cały czas do nas dojeżdżają. Mijamy kosiarki, jesteśmy autoryzowanym dealerem Stigi i Husqvarny. Mamy bardzo dużo sprzętów, tutaj również ciągniczki, pilarki z Husqvarny, myjki, kosy, tutaj wszystko znajdziecie. I wchodzimy do pomieszczenia, gdzie znajdują się wszystkie motocykle, motorowery i skutery. Mamy to tak ustawione, że po lewej stronie przy ścianie stoją same motorowery, a przy ścianie blaszanej, zewnętrznej stoją same motocykle. Idziemy dalej, a tutaj po schodach schodzimy na dół i widzimy tutaj już sporo miejsca pustego, dlatego że motocykle zostały posprzedawane. I w tym momencie widzimy skutery. Parę słów o skuterach, jak będziemy wracali, powiemy o motorowerach. Z tej strony mamy skutery sto dwadzieścia pięć, modele Quantum i Falcon, a po prawej stronie pięćdziesiątki. Jedziemy. Quantum pięćdziesiąt, Falcon pięćdziesiąt, R X L pięćdziesiąt, Junak sześćset siedem, yy, Veracruz z firmy Zipp, wszystko pięćdziesiątki. Dalej modele sto osiem z Junaka, model sto sześć. Yy, dalej Bassa, yy, Galaxy z firmy Barton, Cityline z Rometa. Tutaj mamy pojazd Faster Max, to jest pojazd z homologacją, z certyfikatem medycznym, że nie musimy go rejestrować, oraz pojazdy marki Tress. Tutaj skutery pięćdziesiątki z firmy Zipp. Idziemy do góry, parę słów o motocyklach i motorowerach. W naszej firmie znajdziecie motocykle i motorowery z firm Barton, Junak, Zipp i Romet. To są cztery główne firmy, którymi handlujemy. No i pozwolę sobie tak szybciutko z prawej strony zaczynamy. Blade z firmy Barton, schłodzony cieczą nowy motocykl, to są wszystko motocykle sto dwadzieścia pięć. Pro X T R S, ostatnia sztuka z firmy Zipp, to jest Z X T sto dwadzieścia pięć, Torku Devil sto dwadzieścia pięć, Soft Chopper sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym i bordowym, Junak S C sto dwadzieścia pięć, Barton Hyper, ostatnia sztuka w kolorze czerwonym. Tutaj S C M B sto dwadzieścia pięć z firmy Romet, K sto dwadzieścia pięć z firmy Romet, e, Classic sto dwadzieścia pięć, z firmy Barton. Ostatnia sztuka M dwanaście Vintage w kolorze brązowym, Junak sto dwadzieścia jeden, czyli sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym, M dwanaście Cafe, Junak M piętnaście, Junak M czternaście, Junak M jedenaście Cafe, Romet K sto dwadzieścia pięć, Junak sto dwadzieścia jeden. Tutaj mamy dwie sztuki Malaguti Dune oraz Dune X i na samym końcu M dwanaście Cafe. I teraz proszę jeszcze o przybliżenie na motocykle i przejdziemy od tamtej strony, pokażemy motorowery. Mamy też bardzo dużo motorowerów. I pokrótce Romet Hard pięćdziesiąt, nowość od zeszłego roku, z zeszłym roku, Sprint pięćdziesiąt, Barton F R w kolorze niebieskim i czarnym, J Z V bordowy, Romet Ogar, to są wszystko pięćdziesiątki, Ogar pięćdziesiąt, Volcano bordowe w pięćdziesiątce, J Z V najtańszy motorower w pięćdziesiątce, Junak dziewięćset sześć, Ogar dwieście dwa niebieski, Ogar dwieście dwa zielony, Cafe Racer w pięćdziesiątce, to jest nowość z Bartona z zeszłego roku, J Z V pięćdziesiąt, Barton Sprint, Junak dziewięćset pięć w kolorze czerwonym i niebieskim, Junak R A F pięćdziesiąt w kolorze e, czarny mat oraz grafitowy mat, e, Barton Sprint niebieski, Oga, Ogar dwieście dwa pomarańczowy, Junak dziewięćset dwa wiśniowy, Barton Sprint R S zielony i Z X T pięćdziesiąt w kolorze, w kolorze zielonym oraz dziewięćset sześć w kolorze czarnym. Wychodzimy z tej części i przejdziemy na y, część y, z drugiej strony. Czyli jeszcze raz, znajdujemy się w tej chwili przed wejściem. Jak idziecie na prawo, macie część ogrodniczą, a głębiej wchodzicie do motocykli, skuterów, motorowerów. Teraz idziemy w tą stronę. Mamy tutaj wszystkie krosy w pojemności dwieście pięćdziesiąt. Za krosami bardzo szeroki wybór kasków offroadowych. Jeśli chodzi o krosy, oczywiście wszystko dwieście pięćdziesiąt, Defender, X-Motos X B osiemdziesiąt osiem, T cztery, N T X dwieście pięćdziesiąt z Bartona, to jest Apollo R F Z, dalej X B trzydzieści dziewięć w pojemności trzysta oraz X B trzydzieści dziewięć w pojemności dwieście pięćdziesiąt, R F Z Apollo, X B trzydzieści osiem i na, osiemdziesiąt osiem i na końcu Kayo K dwa. Jeśli chodzi o drugą stronę, również mamy bardzo duży wybór kasków, kufry, a na dole krosy, dla, krosy i kłady dla naszych najmłodszych, czyli na kołach dziesiątkach, mini kłady elektryczne, samochodziki i kłady. Jeśli chodzi Wchodzimy teraz na piętro, proszę kamerę do przodu. Tutaj wchodzimy w część rowerową. I tutaj po prawej stronie mamy pokazane wszystkie akcesoria i części rowerowe w bardzo szerokim tutaj asortymencie. Jest tego naprawdę dużo. Bidony, torby, siodełka, zamknięcia. Jest tego naprawdę sporo. No i jak widzicie przed nami mamy bardzo dużo rowerów. Jesteśmy autoryzowanym dealerem Krossa i Rometa i w dziewięćdziesiąt procent naszej kolekcji stanowią te właśnie rowery. Poprosimy kamerę do przodu i pokazanie. Rowery trekkingowe, rowery elektryczne, rowery M T B, młodzieżowe, dziecięce. Mamy również trochę hulajnog. Tak, tu mamy rowery na dwudziestkach, na szesnastkach, hulajnogi, na dwudziestkach czwórkach, a z drugiej strony już typowe rowery M T B na kołach dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i pół albo dwadzieścia dziewięć. To jest wszystko kolekcja albo Romet, albo Kross. Jeszcze troszeczkę mamy kolekcji z firmy Storm. A tutaj rowery damskie, czyli typowe damki z koszami lub bez. Tu mamy firmy również Storm lub Kross i oczywiście Romet. Zapraszam do przodu, wstaniemy. Jeszcze tutaj proszę o zbliżenie po prawej stronie. Tu u góry jeszcze mamy rowery miejskie, trochę B M X-ów oraz tam mamy M T B, rowery damskie. Zapraszam na dół. A tutaj koło, koło pojazdu Frost znajduje się nasze biuro obsługi klienta, do którego zapraszamy zawsze naszych klientów w celu załatwienia wszelkich formalności. To by było na tyle. Oprowadziłem Was po naszej firmie. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Bardzo, bardzo prosimy o subskrypcję na naszym kanale na YouTubie. Bardzo nam zależy na tym, aby nasz kanał prężnie się rozwijał i abyśmy mogli coraz większemu gronu osób pokazywać nasze filmy. Dziękuję za subskrypcję i zapraszam na salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.